Ostatnie tygodnie przynoszą duże zawirowania na rynku walut. Złoty e, niestety znajduje się po złej stronie e, tych rynkowych zawirowań. Ogromne, ogromna niepewność dotycząca tego, co się wydarzy w globalnej gospodarce, a może inaczej, jak duże będą straty wywołane rozprzestrzenieniem się koronawirusa i koniecznymi w związku z tym ograniczeniami aktywności biznesowej, sprawiają, że kapitał ucieka do amerykańskiego dolara, a raczej nie tyle ucieka do dolara, co po prostu tego dolara brakuje. Brakuje tym, którzy są zadłużeni w dolarach i muszą choćby odnowić zabezpieczenia walutowe. No i to sprawiło, że w pewnym momencie za dolara płaciliśmy nawet cztery złote trzydzieści groszy. Teraz sytuacja uległa pewnemu uspokojeniu. Jest to efekt potężnych interwencji banków centralnych, szczególnie amerykańskiego Fedu, który na wiele sposobów próbował przywrócić do działania przede wszystkim amerykański rynek kredytowy, ale również globalny, oferując transakcje typu swap innym bankom centralnym. No i na razie ta sztuka w jakimś stopniu się udała. Cena jest ogromna, bo bilans Fedu wzrósł o ponad trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów, czyli no skala tej interwencji jest gigantyczna. Natomiast widzimy, że wiele miar rynku kredytowego uległo no, poprawie i to też przekłada się na kurs dolara, nie tylko wobec złotego, ale w ogóle wobec innych globalnych walut. Notowania euro, dolara wzrosły. No i w związku z tym również złoty zyskał wobec amerykańskiej waluty, a związana z tym no, ogólnie lekka poprawa nastrojów, że jakby udało się przynajmniej ugasić ten pierwszy pożar, sprawiła, że złoty odrobił też trochę strat wobec euro czy franka. Natomiast na ten moment jest zbyt wcześnie, żeby powiedzieć, że ten okres takiej dużej zmienności, presji na złotego jest za nami. Wydaje się, że kilka kolejnych tygodni będzie kluczowych, no bo jeśli wrócą duże spadki na globalnych rynkach akcji, jeśli tego strachu będzie nadal na rynku dużo, no to ta presja na złotego będzie i w takim scenariuszu wzrost notowań euro złotego powyżej cztery sześćdziesiąt jest wielce prawdopodobny. Natomiast ja uważam, że patrząc na punkt startowy, w którym jest złoty dzisiaj i też na mniejszą skalę różnego rodzaju nierównowag względem roku dwa tysiące ósmego, to osłabienie złotego nie będzie tak dynamiczne jak wtedy. I również w, po kilku miesiącach prawdopodobnie, bo tak sądzę, że ten okres największych turbulencji tyle może trwać, notowania złotego powinny przynajmniej część tych strat powrócić. Sądzę, że no, jeśli ktoś ma dłuższy horyzont, to założyłbym, że ten kurs euro-złotego jednak docelowo wróci poniżej poziomu cztery czterdzieści.